Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Zawisza Łęka Opatowska po trzech rozegranych kolejkach obecnego sezonu w grupie szóstej Wielkopolskiej klasy okręgowej jest liderem tabeli. W miniony weekend Zawisza wygrał pewnie z Prosną Kalisz 5-1. Na koncie Beniaminka dwa zwycięstwa i jeden remis z imponującym bilansem bramkowym 9 strzelonych goli przy dwóch straconych.
Myślę, że jesteśmy dość silni. Mamy kadrę dosyć mocną, chociaż brakuje jednak chłopaków na zmiany, ale jest naprawdę dobrze, cieszę się.
Myślisz, że ten sezon to będzie sezon Zawiszy, gdzie pójdziecie jak po swoje, czyli po awans jeszcze wyżej?
To znaczy my wychodzimy na boisko jak po swoje. Po każdym meczu po 3 punkty, także na pewno broni nie złożymy i będziemy walczyć w każdym meczu.
Ale te pierwsze mecze pokazują, że nie taki diabeł straszny w tej okręgówce.
Na pewno nie, chociaż w pierwszym meczu Koźmin naprawdę postawił wysoką poprzeczkę. No ale udało nam się tutaj, myślę, że uzyskać cenny punkt, dlatego jestem zadowolony.
Kolejne mecze, kolejne zwycięstwa.
Tak myślę.
I na koniec Zawisza w piątej lidze.
No nie wybiegał jeszcze bym tak daleko, ale na pewno będziemy walczyć.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.